Szanowni Państwo, zgodnie z wczorajszą zapowiedzią Klub Platformy Obywatelskiej złożył w Kancelarii Trybunału Konstytucyjnego wniosek o udzielenie zabezpieczenia w związku z procedowaną obecnie nowelizacją ustawy o Trybunale Konstytucyjnym. Wniosek ten zawiera wezwanie prezesa Rady Ministrów do powstrzymania się od publikacji ewentualnie przyjętej przez Senat nowelizacji ustawy, a także orzeczenie, że ustawa nie wchodzi w życie do czasu wydania przez Trybunał Konstytucyjny orzeczenia o stwierdzeniu niezgodności tej ustawy z konstytucją. Na podstawie artykułu 74 ustawy o Trybunale Konstytucyjnym do postępowań przed TK mają zastosowanie przepisy Kodeksu Postępowania Cywilnego, które wprost przewidują możliwość złożenia wniosku o zabezpieczenie i z tej możliwości prawnej korzystamy. Liczymy, że Trybunał Konstytucyjny rozpatrzy ten wniosek w możliwie niezwłocznym terminie.
To nie jest tak, że to ewentualnie, którego.
Dziękuję.